Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy pierwszy dzień tak naprawdę kalendarzowej wiosny. Mamy cudowną pogodę, słońce tutaj nam świeci bardzo ładnie. No a że jest pierwszy dzień wiosny kalendarzowej, no to wiąże się też z tym, że jest dzisiaj dzień Wagarowicza, także zerwałam się dzisiaj szybciej z pracy, zrobiłam to, co musiałam. No i lecimy z Kubą polatać. Co to oznacza? Że lecicie razem z nami. Zapraszam Was na spędzenie tego dnia ze mną. Ogród jest jeszcze taki jesienno-zimowy, ale tutaj już piękne kwiatuszki nam wychodzą. Żonkilki. Tutaj też taki pełen rządek. Ach, jaka dobra kawka! Zrobiłam sobie kawę, ale już Kuba goni, także lecimy, zbieram się. Akurat będziemy jechać przez stronę niemiecką, więc biorę takie butelki na wymianę. Uwielbiamy to pić. Nie wiem jak to, y, czy jest dostępne w Polsce. Pewnie jest, bo w Polsce spróbowaliśmy. Jest to takie lekko gazowane i nie wiem, ile to tak naprawdę kosztuje. Powiem Wam, jak będziemy na miejscu. Znaleźliśmy też inne smaczki. I są po euro dziewięć, euro dwanaście. My z Kubą już jesteśmy w Honie, przyjechaliśmy jeszcze szybko coś zjeść, zanim e, polecimy. Zajechaliśmy do takiej knajpki, restauracyjki, gdzie są takie domowe obiadki i mam tu kompocik jak u babci, wiśnia z jabłuszkiem. Pycha. Kuba wziął sobie placka po węgiersku i już mu zazdroszczę. A ja wzięłam klasycznie pierogi z mięsem. <laughs> Smacznego.
Dzięki.
Już z Kubą jesteśmy na lotnisku. Będziemy latać chyba jakieś dwie i pół godzinki. Długo to jest, bo zazwyczaj jak z Kubą latałam, to była to, było to pół godzinki albo godzina maksymalnie. No a jednak dwie i pół to nie wiem, czy wysiedzę. Ale cieszę się, bo jest fajna naprawdę pogoda. Zjedliśmy. Pić nic na razie nie pijemy, bo jak mamy wysiedzieć dwie i pół godziny w samolocie, no to lepiej nie pić. Wiadomo, o co chodzi. Tutaj w aeroklubie jest taki kot, Czaruś się nazywa. Idziemy latać!
A, pilota.
Zapinamy pas. Bo jakaś muza... Ojej. Nie kojarzę, żeby to się tak zapinało. Jakieś dziwne. Dobrze to robię? Chyba nie. A, rusza się. Nie no, zapięte, ale to tak...
A na dół tylko se daj.
To tak zawsze było?
Na dół se daj.
Ale jak? A, bo to się odpina.
Możesz...
O. My już wylądowaliśmy. I parkujemy do hangaru. <laughs> W sensie Kuba parkuje.
<laughs> Zrobiło się już tak zimno, że musiałam się ubrać w płaszcz. Jezu, jest już po osiemnastej. osiemnasta dwadzieścia trzy. Zaraz wracamy do domku, bo jeszcze musi się coś tam mm, uzupełnić. Nie wiem, nie znam się. To jego broszka. Także ja przyszłam do auta się ogrzać. Jezu, jaki jest piękny zachód słońca. Pokażę wam, zobaczcie. To będzie nawet tak widać, jak stanę sobie. Nie, nie widać. Hmm. Się obrócę. Może zobaczycie. No pięknie. Zaraz wracamy do domku, bo Kuba jest umówiona, żeby tutaj jeszcze przyjechać jutro i, i pojutrze. Ja już jutro z nim nie pojadę, ale może pojutrze, bo pojutrze będą nasi znajomi, także może wtedy się z nim... Nie no, na pewno się z nim wtedy wybiorę. Słyszycie to? To ten alarm z Vlogmasa. Niby nic nie robiłam, a jednak czuję się trochę zmęczona i strasznie chce mi się pić. A wiecie, co ja mam w bagażniku? Ja mam w bagażniku te napoje. Także ja sobie wezmę sobie jedno. To jest bezalkoholowe jak coś. Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj e, zaczynam z auta. Wczoraj skończyłam z auta. Wybaczcie. E, ale to dlatego wczoraj planowałam jeszcze coś nagrywać, ale zaczął mnie boleć bardzo brzuch, e, kobiece dni. Postawiłam na odpoczynek, dlatego biorę dzisiaj kamerę i nagrywam. E, idę zaraz pokazać jeden lokal na wynajem i będę wracać do domu. Jeszcze zajadę szybko do sklepu, po rzeczy na rosołek. E, I to będzie taki luźny dzień. Dzisiaj sobie dogadzam i kupiłam sobie ponczusia. Zrobiłam sobie matchę i usiadłam na balkonie, ale w pewnym momencie zerwał się taki wiatr, że stwierdziłam, o nie Nikola, ty nie chcesz być chora. Robi się ładna pogoda, nie możesz być chora. I będę piła se matchę w spokoju. Dajcie znać, jak robicie rosół, bo ja robię rosół od niedawna z warzywami i mięskiem z piekarnika. Teraz to wszystko wrzucam do jednego gara, zalewam wodą, dodaję zioła angielskie i liść laurowy i to tyle. Przyjechałam z mamą wybrać jakieś kwiatki na balkon i kupić doniczki. Także wybieramy.
Ja ogólnie poluję na lawendę, ale nie mogę jej znaleźć. Nie wiem, to nie sezon? Zastanawiam się z mamą nad takimi doniczkami na balkon wiszącymi, albo nad takimi, o. Nie wiem, które będą lepsze. Te nam pasują do wypoczynku, a ta jest taka prosta, klasyczna. Mi się bardziej ta podoba. A z drugiej strony ta jest fajna, bo jest dwustronna.
No.
Może weźmy jedną taką, drugą taką.
Nie no, będzie brzydko.
Moja mama znalazła taką samą dwustronną, ale ta jest pęknięta akurat. Zaraz wymienię. A teraz pytanie, czy gładka, czy ciemna? Czy gładka, czy ciemna? Czy gładka, czy taka o.
Ze wzorem.
Ze wzorkiem. No. Jednak zdecydowałyśmy się na te gładkie. Jadę do dziewczyn na laminację, więc sobie odświeżyć. I do domku.
Piętro czwarte.
Idziemy. Ja już jestem w domku po rzęskach. Trochę są wywinięte do góry. I zauważyłam, że mi urosły, a smarowałam je olejkiem. Także jednak coś to działa. Szybki haul zakupowy. Wzięłyśmy kwiatuszki. Te doniczki, ale gładziutkie. I jeszcze pięćdziesiąt litrów ziemi. Wzięłyśmy jeszcze taki zestaw, prawie bym sobie oko wydłubała przed chwilą. <laughs> Wzięłyśmy jeszcze taki zestaw łopatka i grabki, także będziemy sadzić. Ja lecę się ogarniać, zabieram się za montowanie dla Was filmu, a my widzimy się w następnym vlogu. Cześć!